Witam serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Inżynier Programista, w którym postaram się odpowiedzieć na dwa pytania, jakie zostały w ostatnim czasie zadane przez widzów. Pierwsze pytanie od widza Lord Vader osiemdziesiąt dziewięć. Mam podobną szczelinę po łuku jak twoja, tu jest podany znacznik czasowy, ale nie potrafię na rysunku wykonawczym wykonać linii środkowej, by zwymiarować promień. U Ciebie to R trzydzieści. Co byś doradził? Czyli wracamy do odcinka numer dwieście siedemdziesiąt sześć, gdzie tutaj w tle mamy tą bryłę i rysunek, na podstawie którego tą bryłę wtedy wykonywaliśmy. A drugie pytanie jest od widza Marcin X L. Czy można FreeCAD jakoś usunąć tę linię, która przebiega przez całą długość wałka? I to jest temat z odcinka numer dwieście dwadzieścia jeden. I tutaj mam już w programie przygotowane właśnie te dwa obiekty. W przypadku drugiego pytania chodzi o taką linię, którą mamy tutaj z automatu i również podpowie-, podpowiem w tym odcinku, jak sobie z widocznością tej linii na rysunku technicznym poradzić. Więc sumarycznie, jeżeli chodzi o te dwa pytania, to będziemy dzisiaj, że tak powiem, rozpatrywać tylko moduł TechDraw, czyli moduł rysunkowy w programie FreeCAD. I co prawda te pytania na pierwszy rzut oka wydają się bardzo szybkie, ale chcę Wam przedstawić ten odcinek w sposób taki kompleksowy i poruszyć tutaj więcej kwestii, szczególnie jeżeli chodzi o pierwsze pytanie właśnie od widza Lord Vader. Mianowicie chciałbym w tym odcinku Wam kompleksowo przedstawić linie środkowe, osie symetrii, znaczniki środków okręgów, średnice podziałowe i właśnie linie środkowe szczelin łukowych. Czyli te pojęcia chcę Wam tutaj w kontekście rysunku przedstawić, mając na uwadze wersję stabilną programu FreeCAD o numerze zero dwadzieścia, więc to jest taka, taki standard, który na chwilę obecną jest możliwy do pobrania, a pamiętajmy, że są jeszcze wersje deweloperskie, gdzie do modułu TechDraw jeszcze są dodatkowo nowe poprawki, które, które tutaj być może wyjdą. I teraz przejdziemy sobie właśnie do modułu TechDraw, ponieważ jakby w nim ten odcinek będzie tutaj omawiany i zaczynamy tak naprawdę. Pierwsza sprawa, jak bierzemy się w ogóle za rysunek w programie FreeCAD, pamiętajmy o już właściwym spozycjonowaniu detalu do wykonania pierwszego rzutu, pierwszego widoku. Mianowicie tutaj nie mamy czegoś takiego w momencie wykonywania pierwszego rzutu, że program nam, że tak powiem, to sta-, w standardzie jakoś ustawi. My sami o to musimy zadbać i wykonujemy najlepiej za pomocą tej kostki, którą mamy w prawym górnym rogu i sobie w tej postaci zrzutujmy ten, ten obiekt. Jeżeli sobie tego nie zrobimy, no to tak jak widzimy obiekt, tak on zostanie w pierwszym rzutu, rzucie pokazany na rysunku. I teraz, jak będziemy robić ten pierwszy rzut, musimy sobie zaznaczyć, co chcemy na tym rysunku pokazać. Niezależnie, czy mamy tutaj dwa obiekty, dwa modele otwarte w programie, jak mam to teraz, nawet jak macie jeden, musicie zaznaczyć, żeby ten rysunek utworzyć.
Jeżeli sobie nie zaznaczycie i utworzycie sobie nowy rysunek i będziecie chcieli wykonać rzut, dostacie błąd, że nie ma czegoś takiego, nie ma takiego, e, takiego obiektu. Dlatego musicie sobie to zaznaczyć i, i dopiero teraz jak sobie utworzymy, no to już będziemy widzieć ten rzut pierwszy, który tutaj jest. Jeżeli chodzi o podziałki i tak dalej, w to na razie nie wnikamy, bo nie jest to przedmiotem odcinka. I teraz wrócimy na chwilę do tego tematu. Ten model, ten temat jest dokładnie przedstawiony na mojej stronie internetowej, która tam służy jako uzupełnienie mojego kanału. I na tej stronie mojej jest, ten, są te rysunki dostępne w formacie P D F, gdyby ktoś na przykład chciał sobie tam do jakichś innych celów wykorzystać, czy je tam użyć, czy poćwiczyć, to jak najbardziej. I tu jest właśnie ta linia środkowa tej szczeliny łukowej, która posłużyła do tutaj wykonania, czy też przedstawienia wymiaru R trzydzieści. I to właśnie jest tutaj tematem odpowiedzi. Ale zaczniemy od czegoś prostszego, żeby ugryźć tutaj wszelki temat związany, związany właśnie z liniami środkowymi. I zacznijmy od czegoś takiego prostego jak linia symetrii, czy też oś symetrii dla naszego tutaj detalu, która będzie oczywiście przebiegała poziomo. Mamy do tego jakby dwie możliwości, żeby to, to zrobić. Albo możemy skorzystać za pomocą narzędzia, na przykład dodaj linię środkową pomiędzy dwoma liniami, czyli w tym przypadku musimy sobie zaznaczyć dwie linie. No oczywiście robimy to z klawiszem kontrol, żeby zaznaczyć kilka obiektów na rysunku. Klikamy sobie to narzędzie i coś tutaj widzimy, że zostało utworzone. Ale powiedzmy teraz musimy, jak tutaj widzimy, popracować nad przesunięciem, nad długością i tak dalej. Takie troszkę to jest niezbyt, powiedzmy, może intuicyjne. Od wersji właśnie zero dwadzieścia moduł TechDraw ma nieco udogodnień, ma nieco ulepszeń. I teraz tutaj możemy właśnie to ulepszenie sobie wykorzystać w ten sposób, że tą podstawę tej osi zrobimy w nieco inny sposób. Mamy tutaj takie dodatkowe narzędzie, jak stwórz midpoint vertices, czyli dodaj punkty środkowe dla danego obiektu. Oczywiście tym obiektem jest krawędź, na przykład. I powiedzmy, że o wiele łatwiej będzie nam utworzyć oś symetrii pomiędzy dwoma punktami, a potem ją lekko wydłużyć. Zobaczcie, utworzę, wybiorę sobie pierwszą krawędź i wybiorę sobie właśnie tą funkcję tutaj dodaj punkt środkowy. Widzicie, punkt został utworzony. No to teraz idę na drugą ścianę, na, na, na drugiej stronie mojego tutaj rzutu i ponownie klikam sobie ten obiekt. Mam teraz dwa punkty utworzone. Zaznaczam sobie te dwa punkty, oczywiście z kontrolem. I teraz jak mam te dwa punkty, mam tu jeszcze takie jedno narzędzie. Dodaj Cosmetic Line through two points. Czyli właśnie dodaj jakąś linię taką pomocniczą, linię środkową pomiędzy dwoma punktami. I została ona utworzona. Jeszcze nie, mamy tutaj pewne dane na jej temat, ale pozostawiamy to na razie w sposób taki standardowy, domyślny, nic w tym nie zmieniamy. I widzimy, że za faktycznie została ta linia utworzona pomiędzy dwoma punktami, pomiędzy tymi dwoma kropkami. Ale chcemy, żeby to wyglądało w miarę tak, powiedzmy, profesjonalnie, na tyle, ile program pozwala, więc fajnie by było je lekko wydłużyć. I tutaj akurat nie musimy się wiele z tym męczyć, ponieważ mamy tutaj takie narzędzie widoczne w tym miejscu, które ma w sobie jakby dwie funkcje. Extend line, czyli wydłuż linię, shorten line, skróć linię. I jak to extend line będziemy sobie naciskać, po zaznaczeniu oczywiście tutaj naszej, naszej osi, ona się zaczyna wtedy wydłużać, czyli to dokładnie o co nam chodziło. Ale teraz powiedzmy, że nie podoba nam się, że ona jest taka czarna, chcielibyśmy zmienić jej, jej kolor, jej krój na przykład i tak dalej. Więc teraz również możemy to zrobić za pomocą jakby dwóch narzędzi w tym module. Pierwsze narzędzie jest to narzędzie, które towarzyszy programowi od dawien dawna, czyli Change Appearance of Lines. I w momencie, jak zaznaczymy sobie daną linię, klikniemy sobie ten ołówek, możemy tak zmienić krój, na przykład dash dot, czyli kreska kropka. Możemy zmienić kolor, wybrać sobie z palety, możemy sobie na przykład z, ekran, z ekranu wybrać jakiś dowolny kolor, na przykład taki niebieski, gdzieś tutaj z, z tego koloru Line Decoration. OK. I na przykład jej grubość. No i widoczność, że ma być widoczna. Akceptujemy, widzimy, że od razu kolor się zmienił. Ale mamy coś takiego jak ustawienia, powiedzmy, wstępne dla Select Line Attributes, czyli dla wybranych linii, które właśnie generalnie chodzi tutaj o linie takie pomocnicze, linie kosmetyczne, jak tutaj w programie one się zwą. I zobaczcie, że tutaj jakby w standardzie możemy wybrać tryb jakby pracy tego ustawienia, które będzie wpływało na kolejno dodawane linie. I teraz tak, ja sobie mogę to zmienić z powrotem, żeby coś było widać, że zmieniłem, czyli tak na przykład kropkowa, na przykład pogrubię ją teraz na zero przecinek trzydzieści pięć i na przykład zmienię jej teraz kolor na czerwony. Widzimy, że jest teraz czerwony. Ok, ale zobaczcie, że jak zaakceptuję to narzędzie, nic się nie zmieniło. Żeby to zmienić, muszę dopiero zaznaczyć linię i dać jej teraz to drugie narzędzie z taką żółtą kartką i czerwonym długopisem, Change Line Attributes. Czyli tak, podświetlam sobie moją linię, klikam to narzędzie Change Line Attributes i mam zmieniony parametr. Ale zobaczcie, że gdybym chciał teraz zrobić jakąś inną linię, powiedzmy na razie robię to tylko testowo, żeby Wam pokazać. Czyli tak, zaznaczam sobie z kontrolem, tu przez przypadek sobie Shift nacisnąłem, więc na to nie zwracajcie uwagi. Zaznaczyłem sobie dwie tutaj teraz linię i jak sobie kliknę na przykład center line between two lines, no to no nie zostało to, że tak powiem, wybrane, ale w momencie, gdy zaznaczę sobie i kliknę, to od razu ona zostanie przerobiona na punkt czerwony. Natomiast teraz chcemy skasować tą linię. Pamiętajmy, że klawisz Delete tutaj nie działa. Do tego służy gumeczka. Tutaj mamy Remove Cosmetic Object, naciskam i została utworzona. I teraz tak, to narzędzie nie zadziałało, ponieważ z tymi wcześniejszymi tutaj narzędziami widać, że nie chce współpracować, natomiast będzie współpracować z tymi nowymi narzędziami. I teraz przechodzę od razu do już teraz pytania widza, czyli jak utworzyć tą linię pomiędzy tymi dwoma punktami, powiedzmy dla tej szczeliny. I mamy tutaj takie narzędzie dodaj Cosmetic Arc, czyli właśnie dodaj powiedzmy ten łuk środkowy. I instrukcja, co musimy zrobić. Wyznaczyć punkt środkowy, dodać, wybrać pierwszy punkt i drugi punkt, przy czym wybór tych dwóch punktów, rozpiętości jakby tej e, linii nie jest przypadkowy i to też Wam pokażę. Więc zaczynamy z punktu startowego, na przykład ze znacznika środka okręgu. I teraz też jeszcze wtrącę jedną rzecz. Załóżmy, że ktoś ma świeżą instalację programu i na przykład w standardowych ustawieniach te znaczniki środka, środków okręgów się nie wyświetlają. Jak temu zaradzić? Przechodzimy do zakładki Edit, ustawienia programu i przechodzimy do modułu TechDraw. I mamy tutaj taką zakładkę jak Annotation. Klikamy sobie na tą zakładkę i mamy tutaj takie dwa, dwie opcje do wyboru. Show Center Marks, czyli to są właśnie te Show Center Marks, czyli pokaż znaczniki środka, to są właśnie te elementy, które tutaj widzimy. I Print Center Marks, czyli po prostu aby przy, na wyjściu, na rysunku też one były widoczne. No i musimy to włączyć, zaakceptować. Gdyby po zaakceptowaniu się nie wyświetlały, po prostu przeładujemy program, wtedy już wszystko powinno być. I teraz zaznaczamy sobie środek tego okręgu, zaznaczamy pierwszy punkcik z, kontro-, z kontrolem, zaznaczamy dru-, pierwszy, drugi, trzeci punkcik i klikamy sobie dodaj Cosmetic Arc. I widzicie, że tutaj już te ustawienia zadziałały i został on utworzony. No i teraz zgodnie ze sztuką jakby też te, ta linia powinna zostać wydłużona, więc powinniśmy klikać na Extend Lines, ale jak tutaj widzimy, jeszcze coś się, że tak powiem, w programie dzieje, że nam na wydłużenie tych linii nie pozwala, więc mam nadzieję, że tutaj niebawem ta kwestia zostanie poprawiona. Generalnie będzie wiadomo, jak sobie z tym poradzić, ponieważ powiedzmy, że zmieńmy sobie może jej widok teraz, zaznaczymy, czy to wszystko działa, niech będzie blue i powiedzmy niech będzie cieńsza, niech będzie dash dot, OK, i zmienimy tryb i zostało poprawione, czyli widać, że to działa również w tym przypadku. I teraz wystarczy, że zaznaczymy sobie tą linię środkową, dodamy teraz wymiar Insert Radius Dimension i w tym momencie już mamy ustalony wymiar tutaj tego promienia. Gdybyśmy stwierdzili, że niepotrzebne nam te zera końcowe, mamy tutaj też takie Nowe, powiedzmy, narzędzie od tej wersji zero dwadzieścia, Increase Decimal Places, albo drugie Decrease Decimal Places. I w tym momencie, jak będziemy sobie klikać, to te zera po przecinku niepotrzebne będą, że tak powiem, usuwane. Dobra, to by było jakby już realizacja odpowiedzi widza, ale idziemy dalej z tematem i dalej tutaj pracujemy nad, nad kwestią związaną z, z liniami środkowymi, z osiami symetrii i średnicami podziałowymi. No to teraz powiedzmy, że chcemy na przykład utworzyć znacznik środka, który taki widzimy w postaci osi symetrii, często na elementach związanych z elementami obrotowymi. Więc w tym przypadku powiedzmy zaznaczymy sobie teraz na przykład ten łuk i mamy tutaj takie również narzędzie jak Add Circle Center Lines. I w tym, w tym momencie, jak zaznaczyliśmy sobie ten łuk, jest to wystarczające, nie musi być zawsze okrąg, wystarczy, że to nawet będzie łuk. Jak sobie klikniemy to narzędzie, to zostaną właśnie utworzone te osie związane z naszym elementem obrotowym. I jak sobie klikniemy na te elementy, gdy sobie klikniemy Extends, powinny się wydłużać. No widać, że tutaj to działa, przemieszcza się tutaj ta, ta oś. Czyli generalnie można w ten sposób zauważyć, że jeżeli chodzi o proste, prostoliniowe odcinki, no to to narzędzie sobie radzi. Jeżeli tutaj mamy łukowy, no to widać, że coś tutaj jeszcze do końca nie zostało zrobione. Może w tej nowej aktualizacji programu będzie to naprawione. I teraz mamy drugą sprawę, właśnie jak średnicę podziałową. I możemy sobie to również tutaj utworzyć. Mamy właśnie w tym bloku, gdzie mieliśmy tą linię, tą linię łukową, powiedzmy, ten łuk pomocniczy, dodaj właśnie Cosmetic Circle, czyli można my sobie to przetłumaczyć, dodaj średnicę podziałową. No i musimy zaznaczyć środek i promień, czyli po prostu dwa punkty środkowe związane z naszymi otworami. No to zmieńmy sobie ustawienia na przykład na jakiś zielony, zobaczymy, czy go będzie widać, albo magenta, czyli to będzie bardziej widoczne, myślę, dla oka tutaj na tym, na tym nagraniu. Dajmy sobie pogrubione, żeby dobrze było widać, no i niech będzie dash dot OK. No i teraz co robimy? Zaznaczamy sobie środek, powinien być zaznaczony i zaznaczamy sobie drugi środek jako promień. I teraz klikamy sobie na narzędzie Dodaj Cosmetic Circle i zostało utworzone. Specjalnie zrobiłem pogrubione, aby, aby to było dobrze widać na, na nagraniu. I teraz zaznaczając, zaznaczając tę średnicę podziałową, możemy sobie kliknąć Insert Diameter Dimension i w tym momencie możemy sobie również zwymiarować właśnie rozmiar średnicy podziałowej. Usuniemy sobie nadmiarowe zera i ładnie mamy wymiar tutaj gotowy. Ale ktoś z wprawnym okiem, kto ma do czynienia z rysunkiem, zauważy, że w przypadku okręgów rozłożonych na średnicy podziałowej często mamy jeszcze dodatkowe znaczniki, dodatkowe linie środkowe tutaj oznaczone, a ich tutaj teraz nie mamy. I w tym celu posłuży nam narzędzie Add the Bold Circle Center Lines, czyli musimy zaznaczyć, jak tutaj widzimy, minimum trzy elementy. I żeby teraz wykonać te znaczniki środka dla naszych okręgów, to po prostu te okręgi musimy zaznaczyć, przy czym w tym przypadku oczywiście będą to łuki. I jak wiemy z narzędzia musimy wybrać minimum, w tym przypadku musi to być minimum trzy, trzy elementy, więc zaznaczam sobie pierwsze niech będzie, drugi niech będzie i niech to będzie trzeci. Mamy trzy łuki zaznaczone, klikam sobie narzędzie, no i widzimy, że tu zostały dodane. Więc nie pozostaje nic innego jak zaznaczenie, zaznaczenie pozostałe, czyli widzimy, że możemy od razu w komplecie zaznaczyć wszystkie, jakie mamy. Klikamy narzędzie i nasze tutaj elementy zostały również e, utworzone. Więc tak e, pokrótce, jeżeli chodzi o sprawę związaną z elementami tutaj pomocniczymi, właśnie jak linie środkowe, osie symetrii, znaczniki środków okręgów, średnice podziałowe, to mamy linie środkowe szczelin łukowych, to zostało tutaj również podane i myślę, że na tym skończylibyśmy temat związany z częścią pierwszą i przechodzimy do pytania numer dwa. Marcin X L. Czy można FreeCAD jakoś usunąć tę linię, która przebiega przez całą długość wałka? Czyli w tym momencie przechodzimy do, do tego elementu i teraz tak, najpierw może geneza tej linii. Generalnie nie wiem, czy Wam to dobrze wytłumaczę i może ktoś, kto jest bliżej jeszcze tutaj FreeCADa i tego, jak on powstaje, to gdzieś to w komentarzu jeszcze rozwinie. Natomiast FreeCAD, że tak powiem, nie posiada własnego silnika, jeżeli chodzi o ten moduł renderujący grafikę, model wizualizacji, którą po prostu widzimy tutaj na, na ekranie. I FreeCAD korzysta z innego silnika, jakby innego dostawcy, tak to możemy w, krót-, w skrócie powiedzieć. I ten silnik ma swój jakiś tam algorytm generowania tej wizualizacji. No i jakoś tak to jest zrobione, że w trakcie tworzenia modelu takie linie na tych modelach się tworzą i generalnie nic z tym zrobić nie możemy. I czasami gdzieś tam ktoś zapyta, czy to na przykład wpływa na poprawność wykonania modelu, czy na przykład taki model z takimi liniami, nie wiem, poprawnie się wczyta na slicerze do drukarki i, i mogę to prawidłowo wydrukować. Oczywiście jak najbardziej, my to widzimy, ale jeżeli chodzi o sam model, nie wpływa to jakby na jego poprawność, nazwijmy to, nie wiem, logiczną, geometryczną, czy, e, czy, czy taką, która pozwala na prawidłowe wygenerowanie tej geometrii. Natomiast o ile jesteśmy w stanie przywyknąć do tego, robiąc modele, to w momencie, gdy na przykład chcemy potem wykonać rysunek, może pojawić się problem. Oczywiście w przypadku takiego wałka nie ma większego problemu, bo możemy sobie odwrócić po prostu widok i nam znika ta linia. Ale powiedzmy, mamy akurat jakiś taki detal, że chciał, nie chciał, musimy w ten sposób ten widok nasz na rysunku położyć, no i wtedy zaczyna się problem. Więc yy, zróbmy rysunek, połóżmy tutaj ten, ten widok na, na naszym arkuszu. Pamiętajmy, mamy spozycjonowane, zaznaczamy sobie, co chcemy rzutować, klikamy nowy rysunek, nowy rzut i zaraz wałek się powinien pokazać. Niech go program sobie tam y, policzy, wyrenderuje i widzimy tutaj właśnie, że taka, takie osie się tu, takie linie się pojawiły, nawet ciężko nazwać to osiami.
No i teraz zamienić to na inne teoretycznie spróbowalibyśmy, gdybyśmy coś tutaj widzimy, że mamy continuous, mamy dash dot. Teoretycznie możemy to zamienić na linię środkową. Zmieńmy kolor, na przykład na czerwony. Yy, OK, zadziałało. Pytanie, czy damy radę zmienić to na przykład za pomocą tego drugiego narzędzia. Coś tu mamy ustawione, nie mamy ustawienia, więc dash dot, dajmy cieńsze, dajmy na przykład dla rozróżnienia blue. OK, zaznaczmy sobie to i spróbujmy tym drugim narzędziem. No, widzimy, że tutaj to nie działa, czyli tym drugim, nowszym narzędziem tego zmienić nie możemy. Taki eksperyment. Ale teraz taka uwaga, jak się gdzieś tam wczytamy bardziej w opisy dotyczące właśnie FreeCADa, to się dowiemy, że te linie należące, czy też wywodzące się z silnika graficznego FreeCADa należą do grupy tak zwanych seam lines. Nie wiem do końca, jak to na polski przetłumaczyć, ale widzimy, że w, jak klikniemy sobie na widok w rysunku i pojawią nam się właściwości tego rzutu, mamy w jakby kontenerze H L R Parameters taki wpis Seam Visible True. W momencie, jak sobie ten parametr zmienimy na false i odświeżymy rysunek, widzimy, że one znikną. Prawdopodobnie jest to rozwiązanie, które pozwoli na wyeliminowanie tych niepotrzebnych linii jednym kliknięciem. Ale powinni, powinno udać się to zrobić jeszcze szybciej, tak żeby program za każdym razem te e, linie w grupie Seam Visible je wyłączał. Wystarczy przejść ponownie do Edit, ustawienia, preferencje. Oczywiście musimy przejść do modułu TechDraw i właśnie w module TechDraw też mamy taką zakładkę H L R. Jak sobie przejdziemy do tej zakładki H L R, mamy właśnie tutaj coś takiego Show Seam Lines jako standard w trybie Visible. Jak sobie to wyłączymy i przeładujemy program i wczytamy sobie ten rysunek, nie powinno być ich widać. Tutaj również mamy tak zwaną tą seam line, którą tutaj się u nas akurat na tym rysunku ujawniła. I teraz jak sobie przejdziemy do tego rysunku pierwszego i sobie go odświeżymy, to ona nadal tutaj jest. Pasowało, no bo nie przeładowałem rysunku, musiałbym przeładować rysunek, ale sprawdzimy, czy zmiana tego trybu seam lines wpłynie na przykład na widoczność pozostałych elementów na rysunku. I zrobimy to seam lines, seam visible true, zmienimy na false. Zniknęła, wszystkie linie pozostałe są, że tak powiem, bez, e, bez problemu. Usuniemy sobie tą linię, którą tutaj widzimy, gumeczką pamiętamy, usuniemy sobie tą z znacznika, znik-, zniknęła. Więc to jest prawdopodobnie rozwiązanie tego problemu. Natomiast czy dobrze to wytłumaczyłem? Być może ktoś w komentarzu rozwinie, więc zerknijcie proszę z łaski swojej na sekcję komentarzy. Być może ktoś, kto lepiej jeszcze zna FreeCADa ode mnie, rozwinie ten temat.
Natomiast myślę, że to jest jedna z metod, tak aby sobie z tymi niepotrzebnymi liniami poradzić. Natomiast jeżeli chodzi o model, który tutaj widzimy, tutaj sobie raczej z tym nie poradzimy, chyba że jest jeszcze jakaś metoda, której, której ja po prostu jeszcze nie znam. Więc tak pokrótce i myślę, że w ten sposób tutaj zakończymy kwestię odpowiedzi na pytania postawione właśnie tutaj przez widzów. Zatem dziękuję za uwagę, do usłyszenia w kolejnym odcinku.